Ohayo gozaimasu, mordeczki, witam się z wami po japońsku, bo jestem w Sushi Star na moim urodzinowym sushi. Jakieś roleczki zaraz sobie wybiorę, może jakiś zestaw. Pożyjemy, zobaczymy. Pierdol. Mordeczki, pokażę wam tutaj w menu, co zamówiłem. Sushi burger, bo jeszcze nigdy takiego nie jadłem, z krewetkami i z łososiem. Do tego, co ja jeszcze zamówiłem, bo już mi się trochę pomieszało. Jeszcze zamówiłem nigiri z krewetką gotowaną. Do tego mochi matcha, mochi o smaku matchy i jeszcze kombuchę tulsi, tulsi chyba tak się to nazywa, z bazylią. No, także mordeczki, czekam na zamówienie. Jak dobrze widzicie, mam czapkę Barsy, bo dzisiaj Barca gra, ale też moja ukochana Legiunia. A mordeczki, jakbyście nie wiedzieli, to sushi burger jest też nazywany onigirazu. Tak jak onigiri, to akurat są takie małe kanapki, to onigirazu to są duże wręcz burgery zrobione z ryżu, nori i dodatków oczywiście. I proszę bardzo, mordeczki, tak się prezentuje moja uczta urodzinowa. Tulsi, to jest ta moja kombucha z bazylią. Tutaj mam sparzoną krewetką nigiri, mochi matcha, sałatka wakame i mój burger sushi. Jest też kawior. Będzie pychotka. Ok, na początek spróbuję sobie tej kombuczy. Czuć, kurczę, tą bazylią. Nie wiem, może jestem zasugerowany, ale wow. Wytrawna, pyszna, trochę właśnie taka bardziej wytrawna jest, nie jest taka słodka. Ojej. Najpierw oczywiście spróbuję sobie sałatki wakame.
Wow. Jest przepyszne oczywiście, jak zawsze. Oj. Niestety mordeczki troszeczkę uświniłem. Teraz pora na nigiri. A tutaj kiełki. Chyba burak. Tak. Nie przepadam za burakami. Troszeczkę sobie nałożyć wasabi. I właśnie mamy jeszcze tutaj sriracha. Sriracha mayo. Właściwie myślę, że sos sojowy tu byłby niepotrzebny. Zresztą i tak nie mam miseczki. Wow. Wow. Pali wasabi. Oj, kurde, pali. Trzeba trochę przegryźć marynowanym imbirem. Kurde. Dziurawa gębę. Okej. Sałatka ładnie pojedzona. Czas spróbować tego potwora. Potwora oczywiście w cudzysłowie. No wiadomo, jak burger to się je rękoma. Bo niby jak jeść go pałeczkami. To zielone to pewnie kawior. Spicy mayo.
Wow. Dajcie mi chwilę. Do tego trzeba zakasać rękawy. Okej. Mam tutaj łososia. Krewetki też już są. No. Genialne.
Nie wiem, po pierwsze, bo lepiej zamknięte, co będzie ciężko powiedzieć.
Jest też papryka świeża, awokado. Urodzinowa uczta w Sushi Star. Wow. Czegoś takiego się nie spodziewałem. To jest po prostu genialne. Sushi, ale w formie onigirazu. Jest po prostu, kurde, to jest genialne. Sushi w formie kanapki. Jeszcze akurat to, te zielone kulki, ten kawior fajnie strzela. Wszystko bardzo świeże, aromatyczne. Mordeczki, to jest genialne. A tutaj mam prawdziwe mochi. Nie to, co jest, kurde, w Biedronce. W końcu spróbuję prawdziwego mochi. Ale to po burgerze. Okej, pora, bym spróbował <clears throat> drugiej części, w której, jak widzicie, posypką jest albo szczypiorek, albo dymka. Zawsze mi się myli. A sosem jest Kewpie, czyli japoński majonez. Wow.
Ta dymka, ten majonez zmienia zupełnie smak. Ale to jest takie bardziej, bym powiedział, takie energetyczne. Taki ostrzejszy smak jest. O. Nie mylić z pikanterią, ale po prostu to jest dość ostry smak tej cebulki. Do tego jeszcze właśnie ten majonez. No kurde, czegoś takiego to się nie spodziewałem. No oczywiście mięsko, ryby i krewetki są. Prawdziwa uczta urodzinowa. Okej, mordeczki. Burger zjedzony. Czas oczyścić kubki smakowe właśnie marynowanym imbirem. Bo teraz czeka mnie deser. Jeszcze przepojka przepyszną kombuczą koko. Przepitka. A tutaj oprócz mochi mam jeszcze granat, pomarańcze i co? Borówki amerykańskie. Okej. Kremowe lody. Ciasto przepyszne. Totalnie warto. Nie wiem, czy to się powinno jeść łyżeczką, czy to powinno się jeść rękami. Ale skoro podano łyżeczkę, to raczej wypada łyżeczką zjeść, bo są też owoce. Tego mi było trzeba. Oj. Mały fuck up. Ale dałem radę.
Ciasto jest sprężyste. Nie jest żadnej, nie ma takiej gumy jak <clears throat> w tych mochi z Biedronki. To nie ma porównania. To jest niebo a ziemia. To jest po prostu petarda. Tak naprawdę dopiero teraz, pierwszy raz w życiu jem prawdziwe mochi, a nie te podróbki, co można kupić. Chociaż, nie, przepraszam. Podróbka to nie jest właściwe słowo. To po prostu nie są takie restauracyjne mochi. Tak jak mamy po prostu sklepowe sushi. No, opa, opa, opa. Oj. Liść mi ucieka. Genialne, to jest po prostu genialne, mordeczki. Nie wiem, czy ten liść jest jadalny, ale i tak po prostu nie mam na takie liście ochoty teraz. Owoce są bardzo świeże, najświeższe po prostu. A teraz, no cóż, pomarańcze. Mogę też zjeść, ale skórki raczej nie będę jadł. Sam miąższ. Pychotka. Możliwe, że tylko wessę po prostu sok. Mordeczki 12 na 10. Pierwszy raz daję tak wysoką ocenę. To jest po prostu ponad normę. Najlepsza uczta, jaką w życiu jadłem. Trzymajcie się. Wielkie pozdro. Elo. Pierdut.